Cześć, witajcie! Jestem GreenGrove, a to jest rozwiązanie konkursu na dwieście pięćdziesiąt widzów. Miałem dużą rozkminkę, ale wraz z kaskaderem doszedłem do wniosku, że zwycięzcą będzie TheHellEye. Em, cieszę się, że jesteś bardzo kreatywny. Mam nadzieję, że to, co napisałeś, jest prawdą. E, Wybrałem właśnie ciebie, bo nie wiem, już jakoś na początku mi stwierdziłem, że e, ty się na to nadasz, jak już zobaczyłem twój komentarz. Więc e, na P W wyślę tobie I P serwera i mojego Skype'a. A tym, co również brali udział, a nie wygrali, życzę szczęścia w następnym konkursie. A, i powiem wam, że niedługo szykuje się taki filmik, który może, za, może, no na pewno zareklamuję, taki pewien serwer, na którym też spędzam dużo czasu. E, więc tak, to by było na tyle. Gratuluję tobie i już za chwilę wysyłam tobie wszystkie dane. Cześć!